Siemano, cześć, witajcie w kolejnym odcinku, jestem Patryk i w dzisiejszym odcinku będziemy rozwiązywali sobie quizy. W dzisiejszym odcinku będą to quizy na temat ekipy. Od ekipy oczywiście Friza. Mam tutaj przygotowane sobie kilka quizów, tutaj pierwszy jakiś, ja ich oczywiście wcześniej nie przeglądałem, więc nie wiem, co mnie tam dokładnie czeka. A jeżeli jesteście nowi na kanale, oczywiście subskrybujcie kanał, klikajcie ten czerwony guzik, żeby był szary, mi będzie naprawdę niezmiernie miło. Oczywiście też dawajcie łapki w górę, lajkujcie te filmy, piszcie komentarze, czy chcecie więcej takiego czegoś, czy chcecie inne filmy, piszcie wasze propozycje w komentarzach, ja to naprawdę czytam. Siedzę i czytam te komentarze, więc jest mi niezmiernie miło, jeżeli się takie znajdują. Ja nie będę tutaj już dłużej za bardzo przedłużał, tylko zabieramy się do pierwszego quizu. Pierwszy quiz, o kim mowa ekipa Friza? Najmłodsza osoba w ekipie. Kto jest najmłodszy? Friz, Tromba, Wersow, Wersow, Wujek, Mini Mike, Poczciwy Krzychu, Mixer czy Marta? Hmm, wydaje mi się, że Marta. I chyba tak zaznaczę. Nie jestem do końca pewny, ale tak mi się wydaje z filmów. Mixer? No okej. Tego akurat nie wiedziałem. No. Hmm, uwielbia helikoptery, to jest bardzo proste. Jeżeli ktoś ogląda filmy Friza, to to jest proste. Kto lubi helikoptery? Oczywiście, że Friz. Nie no, wujek Łuki. No i dobrze. Na swoim pierwszym Q and A w domu ekipy, w domu ekipy mówił, że to on opłaca cały dom. Friz opłaca dom. Że to on, no to Friz. No. Został zamknięty w swoim pokoju na dwadzieścia cztery godziny. W swoim pokoju. Tu chyba musi być to podkreślone, że w swoim pokoju, bo Friz też został zamknięty, ale to nie w swoim pokoju, więc Tromba. No i dobrze. Jak widzicie, ja bardzo dużo oglądam Friza. Tak naprawdę cały czas oglądam. To, co oglądam na YouTubie, to jest Friz. Chyba że jakieś tam filmiki takie, ale to już nie takie, nie bardziej youtuberzy, tylko takie, co się dzieje, wiecie, jakieś tam wypadki czy coś, bo też mnie to trochę interesuje czasem, jak jakieś tam problemy mają ludzie i ktoś to nagrywa i później starają się to jakby naprawić, to naprawdę takie coś też oglądam, a tak to tylko tak naprawdę Friza. Boi się węży. No Mini Mike się boi węży. Ostatnio nawet oglądałem stary odcinek Friza, gdzie robili, czy to było na Frizie, czy tam u Tromby, robili Mike'owi właśnie mm, takiego pranka i dali mu węże. No i Mini Mike. Posiada tatuaż surikatkę, no to Marta. E, ciągle robi salta na odcinku. <laughs> No to kto robi salta? No proszę was, kto robi salta? No poczciwy Krzychu. Tylko on. Znaczy nie ty-, tylko on? Nie wiem, ale naprawdę dużo robi salt i w sumie chciałbym się kiedyś nauczyć salta i może to wyjdzie kiedyś, może do... Kiedyś może właśnie nagram jakiś odcinek też z parku trampolin, jak jeszcze pójdę i będziemy tam ćwiczy-, ćwiczyć salta. Nazywa swoich widzów słówkami, no to WERSOW. Dalej, jest odpowiedzialny za sklep ekipy.
Wydaje mi się, że Łuki. Wydaje mi się, że Łuki jest odpowiedzialny za sklep. I ma, a nie, Marta. Wiem, że Marta pracuje razem z dziewczyną Łukiego, ale no nie wiedziałem, kto jest odpowiedzialny. Zawalczy z Kruszwilem na Fame M M A pięć. To to jest stary quiz w takim razie. Mini Mike. Mini Mike zawalczył. Niestety przegrał, ale, ale zostawił serduszko w oktagonie, więc szacuneczek oczywiście. Na początku robił za poważną osobę w ekipie, ale było to niezgodne z jego prawdziwym charakterem. Wujek Łuki. Kto pamięta te odcinki, to, to fajnie, bo ja też pamiętam. I naprawdę fajne, fajne te filmy robi Friza i dla mnie i chciałbym może robić kiedyś takie coś jak on. Nie na taką skalę jak on, ale w podobnym stylu. Nienawidzi ścian w kolorach innym niż biały? Ej, powiem wam, że tu nie wiem. Tutaj nie wiem, tutaj mam problem, bo na Weronikę bym stawiał, ale to nie jestem pewny w ogóle. Eee... Pierwsza myśl to jest Weronika, chociaż wątpię. Naprawdę, wydaje mi się, że, że inne kolory też jej pasują, chociaż ona różowy, ale nie czy ściany, dobra. A nie, Weronika, no i pierwsza myśl, pierwsza myśl zawsze na propsie, zawsze jest dobrze. Więc tak, następne. Rozwiązywał na swoim kanale quizy. Tutaj rozwiązywał. Hu, hu, hu. To bym dawał Friza albo Trombę. Mikser? Naprawdę? Tego nie wiedziałem też. Uwielbia grę o Tron. Kurde, tak to może aż nie znam. Uwielbia grę o Tron. Kto uwielbia grę o Tron? Mini Mike. Marta. Coraz gorzej, coraz gorzej idzie. Skakał motorem do basenu. Mini Mike skakał chyba. Friz. Friz. Dobra. Mini Mike tam jechał trochę na motorze, ale Friz w końcu skakał. Został zamknięty w klatce z pumą. Uhuhu, tego to już nie wiem. Tego to już nie wiem. Tromba, tromba. Uwielbia grać w gry na pieniądze. Na pieniądze, na pieniądze. Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, naprawdę nie mam pojęcia, kto to był. Obstawiałbym może Mini Majka. Wujek Łuki. Aha, chyba rozumiem, gry na pieniądze, czyli na przykład poker. Dobra, nie zrozumiałem pytania. Ale wujek Łuki, tak. Musiał zjeść najbrzy-, najobrzydliwszą potrawę świata na kanale Kamil in Travel. Kto tam w ogóle występował? Może tak to trzeba.
Wydaje mi się, że... Kurczę, kurczę, kurczę. Nie mam pojęcia, naprawdę. Mini Mike, Friz, Tromba. Wydaje mi się, że Poczciwy Krzychu, Marta Mixer w ogóle nie brali udziału na kanale Kamila in Travel. Więc wydaje mi się, że może Mini Mike... A Mixer jednak. Oj, oj, oj. Jednak tak dobrze nie znam. Niestety. Posiada dwa koty. Kto posiada? Friz posiada dwa koty. Nie potrafi pływać, nie wiem, członkowie ekipy go tego nauczyli. Na pewno Mini Mike nie umiał, nie umiał pływać, ale chyba dalej nie umie. A kogo nauczyli? Nie wiem, stawiałbym chyba na tego Mini Mike'a, chociaż on chyba dalej nie umie pływać. A nie, Mini Mike jednak, czternaście na dwadzieścia. Bardzo dobrze znasz ekipę Friza i bez problemu skojarzyłeś fakty z odpowiednimi członkami. Brawo! No i super. Teraz chyba sobie rozwiążemy jeszcze jeden quiz, a jeżeli wam takie coś się będzie podobało, to po prostu piszcie komentarze, że chcecie więcej quizów. Ja na pewno dla was to będę mógł nagrać, więc przechodzimy do następnego quizu. No i dobra, następnym quizem jest, czy znasz ciekawostki o ekipie Friza. To jest bardziej test, więc rozpoczynamy ten test. Mamy dwadzieścia sekund na odpowiedź na każdą z nich i lecimy. Mam nadzieję, że tutaj pójdzie nam w miarę dobrze też, tak jak przynajmniej ten poprzedni quiz. W tym roku Friz założył konto na YouTubie. To aktualny dwa tysiące dziesiąty, a nie pokazuje mi. Z jakiego okresu jechał wujek Łuki? dwieście dziesięć. Z jakiego kraju ma pochodzenie Tromba? Co, on nie jest z Polski? To Ukraina. Tego naprawdę nie wiem, to się dowiem ciekawostki, bo nie mam pojęcia. Czym zajmowała się Weronika przed karierą? Tańcem. Gdzie Mini Mike zaczął pracę po skoczył osiemnaście? W barze. Z jakiego dźwięku, nie, jakiego dźwięku nienawidzi? Klaksonu, styropianu, płaczu. Mm, styropianu. Jak nazywa się Instagram? Jak nazywa się ten? WERSOW chyba. Dobra, WERSOW. Jak naprawdę ma na imię Poczciwy Krzychu? A to nie Krzysiek? Kamil, Krystian. Krzysztof albo Kamil. Krzysztof. Może być ten. Metr trzydzieści. Czy dziewczyna... Czyją dziewczyną? Miksera. Dobrze, sześć na dziesięć, ale czemu mi się nie pokazuje, które dobrze, a które źle? A ja chciałem to zobaczyć. Całkiem niezły. No jest ponad połowa, jest dobrze, więc tak naprawdę to by było chyba na tyle w tym odcinku. No i tak jak mówię, to by było na tyle w tym odcinku. Bardzo dziękuję wam, że oglądaliście. Mam nadzieję, że wam się taki odcinek podobał. No jeżeli nie, to to napiszcie, napiszcie, co byście chcieli innego. Jeżeli wam się podobał, napiszcie, czy chcecie właśnie więcej quizów i jakie quizy mam rozwiązywać. Piszcie komentarze, piszcie to, co sądzicie, zostawiajcie łapki w górę. Ja na pewno będę to czytał i będę to sobie sprawdzał. I miejmy nadzieję, że będziemy się widzieć coraz częściej na tym kanale. Będzie dużo filmów i będziecie oglądać. Bardzo dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Tak jak mówiłem, zostawiajcie łapki w górę, piszcie komentarze i subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Dziękuję i do zobaczenia. Siema!